Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Strzelca na październik dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tym razem z wachlarza będziemy wybierać tak do urozmaicenia. Tu mamy kartę wyboru. Tu mam siódemkę kielichów, czyli nadal wybór. Będziecie coś wybierać, ale fajnie się kończy, bo jest spełnienie życzenia, czyli wybierzecie dobrze. Ja jeszcze będę o tym mówiła, tylko już muszę na kolejne tygodnie, na kolejne tygodnie coś tu wyłożyć. Ten drugi tydzień tu na razie wygląda taki mniej zabawny, ale tutaj o, też jest potencjał bardzo ciekawy. Też jest potencjał. Teraz mamy, o, tu też fajny potencjał. Znowu as, drugi as, trzeci as. Macie trzy asy. Yy, co tam dalej mamy? Kapłanka. Wyrównajmy to wszystko i znowu zobaczmy teraz czwarty tydzień. Czwarty tydzień, sprawiedliwość. Yy, dziewiątka buław. Co tam dalej mamy? Czwórka mieczy. I co tam? O, dwójka kielichów. Także tu bardzo ładnie się kończy, no to tego się trzymajmy, ale muszę po kolei teraz, tak? Po kolei. Dwójka buław mówi o tym, że stajecie przed trudnym wyborem. I tu jest taka podpowiedź, że aby kierować się głosem intuicji, czyli tymi wewnętrznymi podpowiedziami. Zresztą tutaj też jest ta sama podpowiedź, z tym, że tu widać, jakby było tych potencjałów więcej, czyli tych możliwości do wyboru jest więcej niż dwie. Tu na początku widać, że idziecie, musicie iść albo w lewo, albo w prawo, a wy nie wiecie, czy iść w lewo, czy w prawo. Natomiast tu jest, pokazuje się dużo potencjałów, ale trzeba odróżnić ziarna od plew. No, pomoże w tym głos serca przede wszystkim, czyli trzeba wybrać to, co jest najbardziej wartościowe według was, według tego waszego głosu wewnętrznego, który tu ma być takim suflerem dla was i wam podpowiadać, bo nie wszystkie te rzeczy, które się tu pokazują, które się jakby jawią przed wami jako możliwości, nie wszystkie są tej samej wartości. I trzeba właśnie dokonać mądrego wyboru w oparciu o głos serca, a następnie jak już wybierzecie, no po prostu realizować to, ale żeby zrealizować, bo to mogą być pomysły, tak? To mogą być, mogą być pomysły, mogą być jakieś potencjały. Żeby to zrealizować, należy tym pomysłom nadać jakieś realne kształty, przede wszystkim podstawy. No, trzeba od podstaw zaczynać.
Czyli zacząć robić coś, co spowoduje, że to się zrealizuje, ale widać, że tu bardzo szybko jakieś spełnienie przychodzi, jakieś spełnienie takie, że będziecie po prostu zadowoleni, będziecie mieli to poczucie satysfakcji, że coś wam się tutaj udało. To jest jeszcze pierwszy tydzień cały czas. No tutaj się nieco psuje, no bo tutaj, <laughs> tutaj akurat nie jesteście zadowoleni, ale to już jest drugi tydzień. Tu jest czwórka kielichów potem. Także w danym momencie, w tym pierwszym tygodniu, tu jest to zadowolenie, jest poczucie spełnienia. Tu jest jakieś spełnienie życzenia lub marzenia. Natomiast w drugim tygodniu tego nie ma, bo wy skupiacie się po prostu na czymś, co wam się nie podoba, zamiast skupiać się na tym potencjale, który tutaj jest. On jest tu pokazany, jakby był z tyłu za wami. Po prostu chodzi o to, to nie chodzi o to, że on jest dosłownie za wami, tylko że wy go nie widzicie, bo wy się na nim w ogóle nie skupiacie. Wy się nawet nie staracie go zobaczyć. Jakbyście się postarali go zobaczyć, to byście go zobaczyli. Po prostu trzeba się lepiej rozejrzeć, skupić się zawsze, skupiać się zawsze na możliwościach, bo jeżeli skupiacie się na tym, co wam się nie podoba, no to wy tych możliwości nie widzicie. No i tutaj jeszcze słabości się pokazują, jest karta diabła, czyli jakieś wasze słabości, jakieś niedociągnięcia. Każdy ma jakieś słabości, więc to nie jest nic dziwnego, tylko chodzi o to, żeby się tym słabościom przyjrzeć, zobaczyć, z czego one wynikają, bo to najczęściej są słabości oparte na lękach. I właśnie tym lękom trzeba się przyjrzeć, zobaczyć, jaka jest ich pierwotna przyczyna. Zaakceptować te lęki przede wszystkim, ale najważniejsze, żeby się też się im przyjrzeć, spojrzeć im prosto w oczy, wtedy one zmaleją, a wy je le- lepiej też będziecie rozumieć, bo też o zrozumienie tu chodzi i wtedy wyzwolą się w was jakieś tutaj pokłady energii twórczej, czy energii jakiejkolwiek do działania. No widać tu tą energię do działania później. Macie w ogóle aż trzy asy, to jest też ciekawe tutaj, bo tak praktycznie pod rząd one się pokazały. Ten as mówi o możliwości spełnienia w materii, czyli jakaś nowa możliwość, czy to możliwość nowej pracy, czy możliwość inwestycji, jakieś um, przeprowadzenia jakiejś transakcji, na przykład kupno, kupna czy sprzedaży, możliwość remontu, hmm, może być możliwość zakupu jakichś maszyn, urządzeń, albo sprzętu A G D, albo jakichś maszyn do pracy, możliwość podpisania nowej umowy o pracę lub jakiś nowy projekt, to może być, który przyniesie pieniądze. Cóż jeszcze macie? Możliwość nowego działania. To może być związane z podróżą albo z jakimś, z jakąś taką nagłą okazją, nagłym prezentem od losu. Co, coś nowego, coś, ale coś, co was będzie pasjonowało, tu jest pokazane. Czyli ta nowa praca może wiązać się z waszymi zainteresowaniami.
lub z waszym hobby, ale jest informacja, aby odciąć się od tego, co wam nie służy lub od tego, co jest oparte, co nie jest oparte na prawdzie, tak powiem, o, będzie lepiej brzmiało. Czyli odciąć się od tego, co nie jest oparte na prawdzie, bo to jest miecz prawdy tutaj. Czyli jeżeli macie robić coś nowego, to musi wynikać z was, znaczy musi, no lepiej by było. Lepiej by było, żeby wynikało z was, żeby było zgodne z wami, a nie z jak, jakimiś takimi, hmm, z czymś, co, co z wami nie jest zgodne. O, też tak powiem, żeby lepiej brzmiało. Yy, przede wszystkim coś, co wam przeszkadza, no to trzeba odciąć. Coś, co jest nieaktualne. Może to być też coś właśnie, co, co wynika z przeszkody, z jakiejś blokady umysłu, też coś takiego, czyli jakieś stare schematy umysłu, jakieś nieaktualne schematy, które dobrze by było zamienić na, na jakieś inne zupełnie myśli, inne programy umysłu. I cóż dalej? Kapłanka mówi o waszej mądrości, którą sobie zebraliście, zebraliście dzięki poprzednim doświadczeniom, ale mówi też o równowadze, czyli dzięki stanowi równowagi, zresztą sprawiedliwość też tutaj pokazuje równowagę, dzięki równowadze, którą tutaj osiągacie, macie możliwość osiągnąć coś więcej jeszcze, coś więcej i to się może tutaj wiązać z miłością lub z dobrą współpracą w miejscu pracy. Cóż jeszcze? To może być jakaś sprawa tu do załatwienia. Może być to sprawa urzędowa lub sądowa lub jakakolwiek, może wiązać się z zadośćuczynieniem, bo tutaj chodzi o wytworzenie stanu równowagi, ale tak jak mówiłam, równowaga pokazana w tych dwóch kartach yy, będzie skutkowała pozytywnie, czy to w dziedzinie uczuć, czy w sprawach zawodowych. Natomiast dziewiątka buław mówi o tym, żeby się liczyć z jakimiś nieprzewidzianymi okolicznościami, nieprzewidzianymi wydarzeniami, które was tu będą męczyć trochę. No rzeczywiście was męczą, bo tutaj czwórka mieczy, czyli będziecie tu potrzebowali więcej odpoczynku, regeneracji, więcej snu. Dobrze by było zadbać też o zdrow-, zdrowsze odżywianie się po prostu, ale uzdrowienie jest możliwe. Tu widać, że następuje uzdrowienie, może być pod każdym względem nawet, czy to w dziedzinie uczuć, czy, czy także takie yy, fizyczne, pod względem zdrowia fizycznego, czy też jeśli chodzi o stosunki w pracy. Bo ta karta dotyczy porozumienia zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym. Tego się trzymajmy. To jest karta, która mówi o rozwoju uczuć pozytywnych i takim harmonijnym dogadywaniu się. Jeżeli wcześniej na przykład była niezgoda, to tu dochodzi do zgody, do porozumienia, do, hmm, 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 do harmonii i do szczęścia. Do szczęścia. Tego się trzymajmy. Tym optymistycznym akcentem zakończę. Do usłyszenia.